Halo, halo, dzień dobry. Myślę, że już jesteśmy. Dzień dobry, dzień dobry. Oświetlenia jakoś cudownego, słuchajcie, nie mam. Jestem na dwóch telefonach. Mam nadzieję, że widać mnie zarówno na Instagramie. Dobra, musimy chwilkę jeszcze poczekać. Dobrze, dobrze. Myślę, że mnie widać i na Instagramie, i na Facebooku. Cześć, cześć, widzę Was na Instagramie. Słuchajcie, widzę, że dołączacie. Nie wiem jak z Facebookiem, ja słuchajcie, tego jakoś ogarnąć medium nie mogę, oni tam co chwilę coś zmieniają. Jak będziecie coś pisać do mnie na Facebooku, jakbym nie odpisywała, to na pewno odpowiem po zakończonym live'ie. Tak jak obiecałam, zrobimy sobie takiego szybkiego, spontanicznego live'a. Ja z Warszawy nadaję. Jestem w hotelu Okęcie. Ostatnio trochę mi się tutaj tych hotelowych rzeczy, że tak powiem, ogarnęło. Jak nie jeździłam nigdzie, jak nie jeździłam, siedziałam, a teraz to normalnie co chwilę gdzieś. Ale przynajmniej widzę, słuchajcie, jakie są różnice w hotelach, powiem Wam szczerze. Teraz jestem w hotelu Okęcie, a wcześniej byłam w Szklarskiej Porębie, jak on się nazywał? Platinum Mountain and Spa, dr Ireny Eris. No i powiem Wam, że tamten lepszy. Powiem Wam, że tamten lepszy. Nie wiem, ile on kosztował tamten, bo wtedy nam organizował zespół RBC, czyli zespół Kamili Rowińskiej, także nie wiem, ile za nockę oni tam płacili. Ale chętnie się dowiem i naprawdę jest dużo, dużo fajniejszy, nie? Ale wiadomo, dzisiaj tylko przyjechałam na nockę, jutro jestem na wydarzeniu i będzie ze mną wywiad robiony, także muszę się wyspać, a ja mam jeszcze tyle, słuchajcie, roboty do zrobienia przed tym moim wyjazdem do Turcji, że zaraz jak skończę tego live'a, to i tak muszę odpalić kompa. Ale muszę się wyspać, no bo jutro cały dzień wydarzenia, zdjęcia będę miała robione. Mam nadzieję, że te włosy mi jakoś wytrzymają, słuchajcie, do tego zdjęcia. Muszę jakoś spać dzisiaj, żeby to mi się nie rozwaliło. Wracam, mamy jeden ostatni dzień i lecę do Turcji. I lecę, słuchajcie, do Turcji. Ci z Was, którzy no, ze mną współpracują, no to wiecie, że mnie nie będzie. Natomiast Wam tutaj też ogłaszam, że będę do Turcji i na Instagramie, na Facebooku myślę, że nie, ale na Instagramie znowu będę Was spamować, słuchajcie, moimi zdjęciami na Instastory z Turcji. Tak, także tak jak co roku, tak jak co roku. Oczywiście trzymajcie kciuki, żebym wyleciała, bo jeszcze muszę zrobić ten test antygenowy we wtorek. No ale dobrze, przejdźmy do rzeczy, ponieważ ja dzisiaj jestem specjalnie, żeby Wam opowiedzieć o kilku ważnych informacjach. Pierwszy to to, że ruszył konkurs. Konkurs ruszył i możecie wygrać masterclass ze mną w ostatni weekend czerwca. Zachęcam Was serdecznie do wzięcia udziału w tym konkursie, ponieważ masterclassy normalnie, w normalnej cenie kosztują aż 1299 zł. Natomiast jeżeli weźmiecie udział w konkursie, to jedna osoba wygrywa. Już wiem, że osoby tam zaczęły publikować, ja sobie te posty wszystkie oglądam, czytam i jutro ogłoszę, we wtorek ogłoszę zwycięzcę. We wtorek ogłoszę zwycięzcę. Także macie czas do jutra, żeby wziąć udział. Dlaczego warto? Warto przede wszystkim, no bo możecie wygrać masterclassy, ale teraz możecie się zapytać, co musicie zrobić, bo jedna osoba właśnie na Instagramie mi pisała, co należy zrobić. Wszystko macie opisane, słuchajcie, też w tych postach konkursowych, ale zdecydowałam się Wam live'a zrobić, żebyście dokładnie wiedzieli. Najważniejsze jest to, żebyście zrobili posta z obojętnie jaką grafiką. Możecie stawić swoje zdjęcie, możecie coś tam napisać. No ja wiem, że nie każdy jest też idealnym grafikiem. Ja też nie jestem, dlatego słuchajcie, korzystam z usług mojej asystentki, która ma tą wizualizację i artystycznie ogarnia to wszystko. Ja absolutnie nie. Także nie musicie tutaj wstawiać jakichś pięknych grafik, nie wiadomo czego. Ważne, żebyście wstawili posta publicznego. Zresztą regulamin konkursu tutaj na moim Instagramie jest w Linktree, także możecie sobie wejść i zobaczyć, jaki jest regulamin konkursu. Ale wystarczy, że zrobicie sobie, słuchajcie, posta i w tym poście napiszecie, dlaczego warto uczyć się komunikacji biznesowej? Dlaczego? Co jest dla Was takie ważne, albo co jest w ogóle dla Was najistotniejsze w tej komunikacji międzynarodowej? Oczywiście po angielsku, tak? Co jest? Czy to, żebyście byli płynni w komunikacji, czy to, żebyście nawiązywali relacje w biznesie, czy to, żebyście w ogóle ćwiczyli język angielski, cokolwiek. Napiszcie, co jest właśnie dla Was ważne. I teraz jeszcze musicie spełnić takie wymogi, że dołączcie hashtag, obojętnie czy to jest na Instagramie, czy to jest na Facebooku, czy to jest na LinkedInie, hashtag Masterclass z beEmily, dosyć długi, także Masterclass z beEmily, ale na tym poście jest wszystko, słuchajcie, napisane. I co? I oznaczyć mnie, żebym ja widziała, tak? Czyli oznaczcie moje konto. Jeżeli będziecie robić na Instagramie, no to oznaczcie moje konto. Jeżeli będziecie robić na Facebooku, to też oznaczcie moje konto, żebym ja po prostu mogła Was znaleźć, żeby nie było takiej sytuacji, że Wy się postaracie, posta napiszecie, nie oznaczycie mnie, nie dojdzie to jako tako do mnie, chociaż ja sprawdzam i pod hashtagami, sprawdzam i w ogóle, ale jak mnie oznaczycie, to macie na 100% pewność, że ja po prostu wejdę w to i ja zobaczę. I we wtorek, słuchajcie, około południa ogłoszę wyniki, także jedna osoba z Was wygrywa te masterclassy za free. Także warto, warto, słuchajcie, wziąć udział. Dlatego ja już na webinarze mówiłam, że tych miejsc tak naprawdę nie jest 12 na te masterclassy, tylko 11, bo jedna osoba wygrywa. Także warto, warto wziąć udział. Co jeszcze? Jeżeli chodzi, słuchajcie, o masterclassy, bo dużo z Was, osób mi pisało, co to w ogóle są te masterclassy, o co w ogóle w tym chodzi. To są takie bardzo intensywne zajęcia, dwudniowe. Naprawdę, słuchajcie, jeżeli myślicie, że przez te 2 dni odpoczniecie, to od razu mówię nie. To są takie zajęcia, które mają Wam naprawdę dużo w głowie tutaj zrobić. Ja nad przygotowywaniem tych masterclassów siedziałam już bardzo, bardzo długi okres czasu. Dlatego zdecydowałam się tak naprawdę je dopiero teraz zrobić, a nie na przykład na początku mojej działalności, tylko dopiero teraz, ponieważ plan przygotowywania, patrzyłam, jak reagują moi klienci indywidualnie na niektóre zagadnienia, jak to się dzieje, jak przyswajają, co jest ważne. Pytałam się Was w ankietach, czego byście chcieli się w ogóle nauczyć. I dlatego zebrałam to wszystko w całość. I między innymi na przykład będą tam też, słuchajcie, te techniki negocjacyjne, bo bardzo wiele osób, wiele z Was napisało właśnie, że chciałoby techniki negocjacyjne poznać, jak negocjować w języku angielskim, więc cały jeden moduł będzie na ten temat. Cały jeden moduł będzie właśnie na temat technik negocjacyjnych w biznesie międzynarodowym. Będzie aż 7, słuchajcie, modułów, z czego jeden moduł będzie poświęcony jednej prelegentce, ekspertce od akcentu brytyjskiego, ponieważ ja bardziej mam akcent amerykański, dlatego chciałabym, żebyście też posłuchali, jak brzmi brytyjski, bo cały masterclass będziecie ze mną mieli, tak, sobota, niedziela, ale oczywiście Wy będziecie tam najwięcej pracować, nie ja. Ja będę jak gdyby takim waszym osobą, która będzie Was prowadzić. Będę Wam przedstawiać wszystkie zagadnienia, będę mówiła, co musicie zrobić, będę Wam przekazywała tą wiedzę, natomiast ćwiczyć będziecie Wy i będziecie ćwiczyć w bardzo, słuchajcie, małych grupkach. Także to nie jest tak, że jest 12 osób i to jest taka zwykła lekcja, że ja jestem i pytam po kolei kogoś tam. Nie, Wy będziecie dzieleni na bardzo małe grupki podzespoły i nie przyzwyczajajcie się do jednej osoby, bo będziecie dzieleni w ogóle. Raz będziecie ćwiczenie z jedną z osobą mieli, następne ćwiczenie z drugą osobą, właśnie po to, żebyście się mogli spodziewać różnych akcentów. Każdy z Was też inaczej będzie mówił. I to właśnie jest zaleta tych masterclass, ponieważ w biznesie, tak na dobrą sprawę, nie jesteście w stanie przewidzieć, z kim będziecie rozmawiać. Słuchajcie, taka sytuacja z dzisiaj. Ja dzisiaj jestem w hotelu Okęcie. Zeszłam sobie na kolację, bo byłam bardzo głodna po tych wszystkich moich przebojach, słuchajcie, z pociągiem. Już stwierdziłam, że chyba nigdy więcej pociągiem nie pojadę, ale zawsze tak mówię, a później tak wsiadam, dlatego że przynajmniej sobie poświęciłam ten czas na pracę, także o tyle jest dobrze, że posiedziałam w tym pociągu, poświęciłam sobie ten czas na pracę, ale byłam bardzo głodna, więc zeszłam pierwsze co to zjeść. I siedziałam ja i chyba tylko jedno małżeństwo polskie. Tak naprawdę wszyscy inni byli z zagranicy, wszyscy. I wszyscy mówili w różnych językach świata. Tu są ludzie z Albanii, z Finlandii, skądś tam jeszcze wyłapałam, chyba ze Szwecji, ale oczywiście obsługa hotelu tylko i wyłącznie w języku angielskim. Także zobaczcie, jak ten język jest ważny, jest ważny. I oczywiście inaczej Turcy mówią, bo tu, o, Turków jeszcze słyszałam dzisiaj tutaj. Inaczej, słuchajcie, Turcy mówią po angielsku, inaczej mówią z Finlandii osoby. To wszystko jest inaczej. I dlatego to jest takie ważne, żebyście wy wzięli udział w tych masterclassach, bo wy sami też mówicie inaczej. I musicie się do tych wszystkich akcentów przygotować. Poza tym tam będziecie mieli dodatkowe zadania domowe, dodatkowe zadania między sobotą a niedzielą i żeby dostać certyfikat, będzie jeszcze dodatkowe zadanie po niedzieli do zrobienia. Także to nie będzie takie, słuchajcie, easy, żeby ten certyfikat dostać, ale można. Można dostać, później dostaniecie certyfikat podbity normalnie moją firmą, z moim imieniem i nazwiskiem, moją firmą, którą będziecie mogli sobie później przedstawiać, na przykład przy zmianie pracy, jeżeli ktoś z Was planuje, tak, że dostaliście certyfikat, że braliście udział w masterclass. Co jeszcze? Dostajecie ogromną ilość gratisów. To wszystko jest opisane na stronach sprzedażowych, bodajże 8 gratisów jest do tego wszystkiego. I teraz te masterclassy macie tylko i wyłącznie za 799 zł. Także opłaca się kupować, ponieważ one później w sklepie będą za 1299, bo to jest normalna cena. Teraz robimy za 799, bo wakacje zbliżają się, bo chcemy, żebyście się przygotowali do tego wszystkiego. Także końcówka czerwca, sobota i niedziela. Oczywiście słuchajcie sobie, zapisujecie w kalendarzu, że macie ze mną, tak? <laughs> Sobota, niedziela macie ze mną. Korzystajcie, póki cena jest niska.
I póki są miejsca, bo w pewnym momencie, ja też jadę do Turcji, ale będziemy razem z Izą tutaj obserwować, ile tych miejsc zostało, ponieważ no, jeżeli już się wszystko zapełni, no to niestety, ale zamkniemy sprzedaż, no bo nie, ja nie chcę robić tutaj tych masterclassów, słuchajcie, na ilość, że mi się tutaj, nie wiem, 50 osób zapisze, jak ja wiem, że to nie będzie po prostu później adekwatne i nie będzie to absolutnie dobre dla osób, które uczestniczą. Ja muszę mieć małą tutaj akurat grupę ludzi. Owszem, robię produkty, które są dla wielu, ale ten produkt jest tak jak gdyby premium. To jest produkt premium, to jest produkt ekskluzywny, dlatego tutaj może być ograniczona, słuchajcie, liczba osób, tak? Ograniczona liczba osób. Także jeżeli jesteście zainteresowani tematem biznesu międzynarodowego, komunikacji w biznesie międzynarodowym, negocjacji w biznesie międzynarodowym, a co do technik negocjacyjnych, to powiem Wam szczerze, że warto je znać, nawet nie tyle ze względu na to, że być może Wy nie chcecie negocjować. Możecie powiedzieć, a po co mi to, przecież ja nie negocjuję. Okej. Tylko pytanie, czy negocjujemy tylko i wyłącznie w biznesie? Zastanówcie się, bo ja myślę na przykład, że negocjujemy chociażby na przykład z naszymi dziećmi, negocjujemy z naszymi partnerami, negocjujemy czasami nawet z naszymi przyjaciółmi, wybierając lokal, wybierając hotel na wakacje, wybierając podróż, cokolwiek, wtedy używamy negocjacji. I warto też wiedzieć, jak te osoby, z którymi my współpracujemy, z którymi my rozmawiamy, jakich technik negocjacyjnych oni używają przy tych negocjacjach. Ponieważ ja powiem Wam szczerze, że jak byłam pierwszy raz na szkoleniu z negocjacji, akurat to było, nie wiem, czy to Holendrzy mi wtedy zorganizowali, czy Niemcy, już nie pamiętam, to ja w hotelu później całą noc nie spałam, bo ja sobie myślałam, przypominało mi się w głowie, ile razy ktoś na mnie stosował te techniki negocjacyjne, tak? To nie było tak, że ja poszłam i nagle zaczęłam te techniki używać wszędzie, aczkolwiek oczywiście też zaczęłam jak najbardziej. Natomiast, o tak, negocjacje na każdym kroku, Edufarma. O, z Edufarmą my zrobimy live'a, słuchajcie, ale to później, później, bo za dużo byście mieli informacji naraz, ale jak ja wrócę z tych wszystkich wojaży, słuchajcie, bo jak wracam z Turcji, to jeszcze prowadzę szkolenie dla jednej dużej firmy, korporacji, ale to nie mogę Wam na razie jeszcze powiedzieć i zdradzić nazwy, bo nie podpisaliśmy jeszcze umowy. Znaczy współprowadzę, bo nie jestem jedyną osobą, która prowadzi to szkolenie. Ja mam jeden dzień i trochę, troszeczkę z pierwszego dnia, troszeczkę z drugiego. I słuchajcie, jak ja to wszystko wrócę z tej Turcji, zrobię to szkolenie, to z EduFarmą widzimy się na live'ie, także koniecznie oglądajcie. A w ogóle polecam Wam serdecznie profil EduFarmy. Przede wszystkim, jeżeli chcecie uczyć na przykład języka angielskiego Wasze dzieci. Także zobaczcie, co ciekawego EduFarma ma dla Was do zaoferowania, ponieważ jak widziałam ostatnio mapkę, gdzie już działają i gdzie już są, no to jest imponująca i nawet są w moim mieście. Także się nawet odezwałam, gdzie Wy tam jesteście online, tak? Także nawet są, słuchajcie, w moim mieście. Także zachęcam Was serdecznie.
No i teraz wracając do tych naszych nieszczęsnych negocjacji. Ja nie spałam później całą noc w tym hotelu, pamiętam, nie mogłam usnąć, bo mi się przypominały mi się różne sytuacje z mojego życia, przede wszystkim akurat zawodowego i widziałam teraz, jakie techniki negocjacyjne, co ktoś na mnie próbował stosować. To było wręcz dla mnie, jakby mi się drzwi takie otworzyły. Tak? Zapraszamy się na Ogarnij Angielski. O właśnie, zapraszamy się na EduPharma, tu mówi, zapraszamy na Ogarnij Angielski, także wskakujcie na profil, tak? Wskakujcie. I dla mnie, słuchajcie, to było coś niesamowitego, naprawdę niesamowitego. I powiem Wam jedną rzecz później, jak warto też znać, jak się te techniki negocjacyjne nazywają. Poczekajcie, bo mi się coś tutaj pykło. Dlaczego? Dlatego, że później jak negocjowałam, akurat nie po angielsku, to było po polsku, miałam do wynegocjowania jedną rzecz i wchodzę, a był tam pan takiej postury, no 1,90 m, waga jakieś 120, 130, wiecie, ja wchodzę, 1,50 m w kapeluszu, tam 50 kilo wagi. No to on sobie myślał, że tak sobie ze mną postąpi, a ja sobie wynegocjuję wszystko, co tam będę chciał. No i zaczął ze mną rzeczywiście tak z grubej rury i zastosował technikę negocjacyjną, która się nazywa imadło. O tym imadle trochę mówiłam na webinarze, zresztą na masterclassach też będę mówić. Ja tak wysłuchałam, wysłuchałam, ja już wiedziałam, co to jest za technika, wysłuchałam i tak sobie usiadłam i mówię, no dziękuję, dziękuję panu, widzę, że tutaj pan z technik negocjacyjnych jest wyszkolony, zastosował pan technikę imadło, natomiast to, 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 to i to ja wtedy powiedziałam z mojej perspektywy, jak to wszystko wygląda, no i pana, że tak powiem, trochę w krzesło wmurowało, tak? Pana trochę w krzesło wmurowało i powiem Wam, że wynegocjowałam praktycznie 90% tego, co chciałam. Także warto te techniki znać, warto wiedzieć, kiedy ktoś na Was je stosuje i warto później wprost powiedzieć, że Wy znacie te techniki negocjacyjne i wiecie, jak one się nazywają. Czyli nawet nie o to chodzi, żeby Wyście wystosowali, bo niektóre techniki bardzo mocno są takie emocjonalne, ja ich bardzo nie lubię, bo one są bardziej podchodzące pod szantaż emocjonalny, ale warto je znać, żebyście byli tego też świadomi, tak? Warto je znać, żebyście byli świadomi, że ktoś na Was takie techniki stosuje. A takie są. Niestety, powiem szczerze. Natomiast, no tak jak mówię, warto je znać. I te wszystkie techniki, nie wszystkie, przepraszam, bo tych technik to jest multum, ale część tych technik negocjacyjnych będziemy dokładnie omawiać na tych masterclassach, dokładnie będziemy omawiać, jakie wyrażenia stosować w języku angielskim, czyli będziecie negocjować między sobą i między mną oczywiście też, w języku angielskim od razu bezpośrednio, no bo nie widzę sensu po polsku. Także od razu po angielsku, słuchajcie, będziecie sobie wszystko się uczyć, jak co zrobić. Czyli podsumowując, jest aż 7, słuchajcie, modułów z wystąpieniem gościa specjalnego od brytyjskiego akcentu, moduły skupiające się na pokonaniu bariery językowej, na brzmieniu inaczej. Ja Was trochę nauczę też autoprezentacji, co robić, żeby poczuć się pewnej siebie w tym biznesie międzynarodowym, bo to nie są masterclassy, to nie są typowe z językiem angielskim, bo ktoś mi kiedyś tu napisał, co z angielskiego będziemy robić. Nie, to są, słuchajcie, to jest komunikacja. O, cześć, cześć Aleksandra, cześć.
Słuchajcie, to jest komunikacja międzynarodowa. To jest komunikacja międzynarodowa. Skoro to jest komunikacja międzynarodowa, to mogą być i muszą być nawet ludzie z różnych, słuchajcie, poziomów. I poziom, od którego możemy zacząć, to jest A2. Jeżeli jesteś na C2 i tak nie czujesz się dobry z negocjacji, albo chcesz zobaczyć, jak się negocjuje z innymi ludźmi, to też Cię serdecznie zapraszam. Nie ma absolutnie żadnych przeszkód. Ale myślę, że taki minimum poziom w tych masterclassach to A2, no bo musimy się jednak między sobą trochę tak już podogadywać, że tak powiem. Dajcie mi tutaj serducha, dajcie mi tutaj znać, czy wiecie, o czym ja mówię, czy zgadzacie się ze mną, przynajmniej z tymi technikami negocjacyjnymi, bo dla mnie, słuchajcie, to był szok, jak ja się o tym dowiedziałam. Dajcie mi tutaj znać, czy zgadzacie się ze mną w ogóle i czy znacie w ogóle techniki negocjacyjne. Myślisz, że jeśli wyczujemy techniki, to walić prosto z mostu, że wiemy, co jest na rzeczy, czy wtedy przechodzi się na inną technikę, czy raczej spuszcza z tonu? Wiesz co, to wszystko zależy. Ja od razu podałam przykład tego pana. Dlaczego? Dlatego, że on ewidentnie jak gdyby chciał pokazać swoją wyższość nade mną. To od razu Wam powiem. Chciał pokazać swoją wyższość nade mną. Był bardzo taki nieuprzejmy, niemiły i od razu z grubej rury po prostu wyjechał mi z tą techniką negocjacyjną. Więc ja, żeby go uciąć, powiedziałam, że tak, wiem, jaką Pan technikę negocjacyjną na mnie teraz stosuje i ona nazywa się tak i tak, okej, super fajnie, przyjęłam do wiadomości, aczkolwiek i wtedy zaczęłam ze swoim. Natomiast to zależy wszystko od rozmówcy, nie? Jak były takie sytuacje, gdzie wyczuwałam, że ktoś stosuje na mnie techniki negocjacyjne, okej, to była normalna rozmowa, normalne negocjacje, przecież wcale nie musiałam mówić, że tak, tak, to są takie techniki, tylko po prostu wybierałam adekwatną technikę negocjacyjną do siebie wtedy, dostosowywałam to, tak? Z tym panem walnęłam mu prosto z mostu, od razu Wam powiem, no bo tak wychodziło z jego zachowania, nie? Tak wychodziło po prostu z jego zachowania i tak, no że tak powiem, no musiałam go uciąć, bo sobie po prostu za daleko tam jechał. I myślał, że wiecie, że on tam sobie wszystko ugra, bo weszła sobie 1,50 m w kapeluszu pani i wyszło tak, że 90% słuchajcie, ja ugrałam, nie? Także to zależy naprawdę od sytuacji, ale to też trzeba, wiecie, wyćwiczyć, dlatego takie warsztaty są, takie masterclassy właśnie ważne, bo Wy sprawdzacie siebie w różnych sytuacjach, jakbyście zareagowali. A poza tym macie też mnie, która Wam później powie, jakbyście mogli lepiej zareagować albo jak inaczej zareagować. Oczywiście po każdym z tych masterclassów każdy z Was dostaje, dlaczego tylko tyle miejsc? Ponieważ po każdym z tych masterclassów każdy z Was dostaje też indywidualny plan rozwoju stworzony przeze mnie i feedback stworzony przeze mnie, nie? Super temat na warsztaty językowe, totalnie polecam. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No już część osób się zapisało, ja sobie robię listę osób, myślę, że też jeszcze sobie do nich zadzwonię, sobie też porozmawiamy wcześniej, ale to ja jak już wrócę z Turcji, bo naprawdę teraz mam wszystko, słuchajcie, tak potąd zawalone. Także czy macie jeszcze jakieś pytanka? Słuchajcie, dawajcie tutaj znać. Nie wiem, czy ja Facebooka w ogóle widzę, bo tak jak zawsze nie widzę Facebooka. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Powiem Wam szczerze, ale jeżeli na Facebooku mi coś napiszecie, To ja odpowiem na pewno, jak skończymy tego live'a. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to dawajcie mi tutaj znać. Jeżeli nie, albo Wam coś się, słuchajcie, nagle później urodzi, bo tak często jest. Ja webinar, słuchajcie, na webinarze pytałam, czy macie jakieś pytania, bodajże jedna osoba miała, a później tam zamknęłam wszystkie sprzęty, poszłam coś zjeść, napiłam się, otwieram telefon, a tam multum pytań od osób, które były na webinarze, bo czasami tak jest. Czasami po prostu coś nam przyjdzie do głowy i chcemy się zapytać. Nie ma problemu, pytajcie się. Ja odpowiem. Jutro mnie nie ma, bo wiecie, mam wydarzenie z redakcją Business Women and Life, tak jak Wam powiedziałam, więc raczej mi na social mediach nie będzie, aczkolwiek spróbuję Wam tutaj coś pokazać zza kulis, jak to wygląda, nie? Jak to wygląda za kulis, takie za kulisami rzeczy też są fajne. No i wywiad ze mną będzie we wrześniowym numerze, tak? Gdzie będziecie mogli, ktoś mi się zapytał, gdzie tę gazetę będzie można kupić. Słuchajcie, one są w Empiku, są w kioskach Ruchu, na Poczcie Polskiej, w Inmedio są i są jeszcze w tych takich kioskach, jak ktoś wylatuje na lotniskach, nie? Gdzie są te gazety, ja zawsze tam chodzę i też zawsze coś sobie na tym lotnisku kupuję. O, Ilonka pisze, jestem na Facebooku. Dobra, czyli widzę, co tu piszecie. Coś mi tu się migło, coś mi tu się migło. Super, super, kochana. No to ja już, słuchajcie, kończę. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to dawajcie znać. Zachęcam Was serdecznie do udziału w tych warsztatach. Zachęcam Was serdecznie do udziału w masterclassach, bo bardzo dużo z tego wyniesiecie. Nie tylko certyfikat. Ja wiem, że niektórzy tam się zapisują, bo chcą certyfikat później, ale nie tylko certyfikat, tylko dużo, duży ogrom wiedzy. Zbudujecie też relacje między sobą, bo nie ukrywam, że to taka będzie trochę mała grupa. Spędzicie ze sobą 2 dni i ze mną, ale też w mniejszych grupach, więc na pewno jakieś relacje, słuchajcie, też się myślę, że zrodzą, tak? Myślę, że się też na tych masterclassach relacje zrodzą. Przypominam, że to jest cała sobota, cała niedziela, ostatni weekend czerwca, tak? Po więcej informacji na Facebooku tutaj macie linka, natomiast na Instagramie wystarczy, że wejdziecie w mój link w bio, czyli klikacie sobie na mój profil Emilia Podłoga Sędziak, klikacie tam w link w bio i tam będzie taki link tree się wyświetli, czyli kilka linków pod spodem i klikacie sobie w pierwszy link i tak macie szczegółowo wszystko krok po kroku opisane, o co chodzi z tymi masterclassami, jak to będzie zorganizowane, jak to wygląda cenowo, dlaczego jest teraz promocja i że jest promocja, też to wszystko widać. Także koniecznie wskakujcie w te linki, przeczytajcie sobie, jeżeli coś jest niejasne albo chcecie jeszcze jakiejś dodatkowej informacji, dawajcie znać. No i oczywiście przypominam Wam o tym konkursie, bo warto, warto w tym konkursie brać udział. Ja we wtorek ogłoszę zwycięzcę, regulamin konkursu też macie. Przypominam, robicie publicznego posta z grafiką, ze swoim zdjęciem, zdjęciem jakiejś książki, whatever i piszecie, co dla Was znaczy komunikacja w biznesie międzynarodowym. Oznaczacie mój profil, robicie hashtag Masterclass z beEmily i ja Was znajduję i we wtorek ogłaszamy wyniki przed moim wylotem na wakacje, tak? Także ja Wam serdecznie, słuchajcie, dziękuję i do zobaczenia niebawem. Jutro Wam spróbuję coś tam z tego backstage'u jeszcze pokazać, nie? Jutro Wam spróbuję pokazać. Ja jestem w hotelu, piękny zachód słońca, Warszawę widzę, jutro będę na 10. piętrze, więc jeżeli ktoś z Was jest z Warszawy, no to Was te widoki raczej interesować nie będą, ale ja postaram się Wam zrobić fajne jakieś zdjęcie, bo będę na 10. piętrze i widok na Warszawę będę miała cały, także spróbuję Wam tutaj coś tam przemycić, jakieś takie smaczki widokowe, tak? Także do zobaczenia, moi drodzy.